Zostałam tutaj wezwana w sprawie szajki, która rozochociła się ostatnio w naszej okolicy. I proszę teraz sypać, jak szajka się nazywa. Szajka Papaja. Mhm, dokładnie tak. W szajce papajów albo papai są trzy osoby, tyle wiem. Bohater numer jeden ma pewną ksywę i liczę na to, że powiecie mi, jak na niego wołają. Kapsel! Kapsel! Kapsel. To był kapsel, ale w tej szajce jest jeszcze jeden mężczyzna, którego wołają
Kogut.
Kogut. Bohaterka szajki, rodzynkowa, kobieta jedyna.
Płotka.
Jest kim?
Królowa.
Mówią na nią królowa.
Szer.
Szer.
Płotka.
Królowa Szer.
Stoję!
Bo koledzy, których poznałem na trasie, śmieją się z naszej nazwy. Że przecież my papai nawet na oczy nie widzieliśmy.
Nie wiesz, synku, jaka jest legenda tej nazwy. Po prostu kiedyś babcia i dziadek się musieli rozstać i babcia do niego mówi: papa, dziadek.
Ja przez czterdzieści lat swojego życia tukłem ludzi po mordach za nazwę naszej szajki, a dowiaduję się, że to papa ja. Mama, to jest niesamowita historia.
Że to jest, ma głęboką, to jest, to jest, to ma straszną moc ta, to hasło. My nie możemy zmienić.
Ależ oczywiście, że nie.
Nie płacz, synku. Możemy zmienić na papa ty ewentualnie.
To się opłaci. Kogut, ja ci coś powiem. Tylko nie gniewaj się na mnie.
Nie no mów, ja wszystko zniosę.
Nie gniewaj się na mnie i na mamusię. Bo Sherry Sherry Lady to jest kochana kobieta, nie?
No tak. Wszystko.
Wiesz, czemu te wszystkie garki ci się rozsypują po tygodniu?
Nie wiem, bo piec mam za słaby, no.
Pies ma ten najlepszy.
Wiesz, czemu reklamacje przychodzą co chwila? Nie wiesz.
Bo nie wiem.
Wiesz, czemu szkliwo się nie trzyma?
No nie wiem, powiesz mi w końcu.
Nie wiesz, nie wiesz. No, no powiem ci. Bo masz glinę z pięć, dziesięć, piętnaście.
Nie. Przecież tam gliny nie sprzedają, co ty pieprzysz? Nie. Nie. Kapsel nie.
Matka chciała dobrze.
Nie! Nie. Nie.
Jest rozwiązanie, koguciku.
Przecież mamo, to jest sam piach.
Synek, cierpliwości jeszcze trochę.
To już jest piętnaście metrów, przecież to się nie dokopiemy.
Zobacz.
Już nadgarstek boli. Tu mnie uszy mam spieczone już od tego słońca.
Synek, zobacz.
A kremu nie... Nie spakowałaś mi kremu w ogóle.
Zobacz.
Kamień.
Ale oblepiony w glinie. To jest prawdziwa glina. No ty jesteś znawcą, powiedz mi.
Mój Boże.
Prawdziwa?
Najlepsze to jest. Jezu. Mm.
Moje notatki sprawy wyglądają następująco. Dwa tygodnie temu dwóm wariatom wlepiono mandat na plaży za naruszenie gleby. Nic mi to nie mówi. Niedługo potem ze wszystkich kopalni w Polsce odnotowano kradzież drogocennych kamieni.
Jaki on...
Kto by, kto by pomyślał, że zupełnie przez przypadek trafiliśmy na nie.
Nie, no kurczę, teraz te twoje garnuszki z nimi tak ładnie wyglądają.
No. Wiecie, ja mogę w ogóle za nie wołać? Już w tysiącach, a nie po piętnaście złotych.
Dokładnie. Nie, no. Mama.
Ja, ja bym chciała sobie korale zrobić, ale tylko kilka.
Ja ci, mamo, zrobię.
Zrób jej, zrób jej te korale. Niech ma, niech ma nasza Cherry.
Ja ci cały kombinezon, mama, z tego zrobię.
Zrób jej kombinezon.
I tobie też!
Też mi zrób.
I aparat ci zrobię!
No, na zęby, tak, też chcę.
Tak!
Też. Ja wiedziałem, że mi nigdy nie odwali z bogactwa.
Opisu zapomniałam. Do widzenia. Rzucam tę robotę. Koniec.
Jezu, ci ludzie teraz są tacy delikatni.
Czemu ta pani taka sfrustrowana?
Wiesz co, czemu taka sfrustrowana może? A co to jest? Szajka
Odchodzę z policji.
Szajka pa...
Papaja?
To się nie, ja się nie nadaję. Ja po prostu... Koniec z tym.
Koniec z tym!
Mamy to!